Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na prostą zapiekankę makaronowo-brokułową bądź makaronowo-szpinakową, w zależności od tego, jakie warzywo dodacie. W obu wariantach będzie smakować bardzo dobrze, jest bardzo prosta i szybka do przygotowania. No i pięknie prezentuje się na stole. Jeśli Wam się spodoba i zechcecie ją zrobić, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze www.skutecznie.tv. A teraz filmik, w którym pokażę, jak ją gotuję. Chodźmy. Zaczynam od ugotowania makaronu. To może być dowolny krótki makaron, świderki, rurki, u mnie rurki, czyli penne. Jeśli chodzi o ilość, to zazwyczaj biorę 400-500 gramów, czyli całe takie standardowe opakowanie makaronu, bądź trochę mniej, w zależności od tego, ile osób chcemy tą zapiekanką wykarmić. Dzisiaj biorę 400 gramów. I makaron gotuję według przepisu na opakowaniu w osolonym wrzątku al dente, czyli u mnie potrwa to maksymalnie 11 minut. Makaron niech się gotuje, a ja szykuję pozostałe składniki, które przygotuję w trakcie, kiedy on się gotuje. Tak jak wspominałam, można tutaj wziąć brokuł świeży bądź mrożony, bądź szpinak świeży bądź mrożony. U mnie dzisiaj szpinak, ale nie biorę świeżego, wezmę mrożony. Tak czy tak będzie zapiekany, poddawany obróbce termicznej, więc nie ma sensu tu brać szpinaku świeżego, mrożony w zupełności wystarczy. Biorę jedno takie standardowe opakowanie, 450 gramów i szpinak trzeba rozmrozić. Ja robię to w ten sposób, że kroję jedną średnią cebulę w kostkę lub w piórka i podsmażam ją na niewielkiej ilości oliwy z oliwek bądź klarowanego masła. Dzisiaj wybieram klarowane masło. Dodaję także dwa mniejsze ząbki czosnku, drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę. Całość dokładnie mieszam i smażę krótko do czasu, aż cebula się zeszkli. Kiedy się zeszkli, dodaję tutaj szpinak. Przykrywam i zostawiam pod przykryciem na małym ogniu do czasu, aż szpinak się rozmrozi. Co jakiś czas zaglądam pod pokrywkę i mieszam, bądź przewracam ten szpinak na drugą stronę, żeby szybciej się rozmroził. Idzie to naprawdę raz, dwa. Po rozmrożeniu wygląda tak. Doprawiam teraz solą oraz czarnym pieprzem. I zdejmuję z patelni i przekładam na talerz, niech czeka na swoją kolej, a patelnię oczyszczam na przykład ręcznikiem papierowym. Tu wszystko dzieje się w międzyczasie, więc kiedy makaron się gotuje, a szpinak jest już na patelni i się rozmraża, ja pokroję boczek. Będę potrzebowała mniej więcej 300 gramów wędzonego boczku. Kroję go najpierw w plastry, a następnie w paski lub w kostkę, generalnie w mniejsze kawałki, które chcę mieć w zapiekance. I teraz ten boczek podsmażam na patelni. Patelnia rozgrzana, dodaję boczek i co jakiś czas mieszając czekam, aż się wytopi i delikatnie podsmaży, zrumieni. Czyli wygląda tak. Wtedy dodaję dwa serki topione. Mogą być o smaku naturalnym bądź dowolnym ulubionym smaku. Ja dzisiaj wybieram paprykowe, ale sprawdzą się naprawdę dowolne ulubione smaki. Serki dodaję na patelnię. Ważne, żeby to były takie miękkie serki, takie, żeby łatwo można było je rozprowadzić. Dokładnie mieszam je, aż się rozpuszczą.
I na koniec wlewam śmietanę do zup i sosów, mniej więcej 200 ml, tak naprawdę na oko. Jedno mniejsze opakowanie, jakie macie w lodówce. Mieszam, czekam, aż się zagotuje i sos gotowy. Makaron już się ugotował, odlewam go. I teraz można do niego dodać podsmażony szpinak i wymieszać lub układać w naczyniu warstwowo. Na smak to w jakiś szalony sposób nie wpłynie, ewentualnie na wrażenia estetyczne, także zdecydujcie, jak chcecie. Ja wkładam szpinak do makaronu i mieszam. Pachnie naprawdę wspaniale. Przekładam teraz do naczynia żaroodpornego, jednego dużego bądź kilku mniejszych, w zależności od tego, jak zapiekankę chcemy podawać. U mnie jedno duże naczynie, można je natłuścić na przykład oliwą bądź masłem lub zostawić bez natłuszczenia, też będzie dobrze. Wyrównuję z wierzchu i zalewam przygotowanym przed chwilą sosem. Sos rozprowadzam równą warstwą po całej powierzchni zapiekanki. On się ładnie zapiecze, zapiekanka dzięki niemu zyska na smaku, ale też będzie miała taką fajną serową skorupkę. Tak to wygląda. Można posypać jeszcze z wierzchu tartym żółtym serem. Ja już tego nie posypuję, tylko w ten sposób wkładam do piekarnika i piekę w 200 stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 20 minut, tak naprawdę tylko do czasu, kiedy zapiekanka ładnie się zapiecze i będzie gotowa. Trzeba po prostu obserwować, bo każdy piekarnik piecze inaczej. U mnie wygląda to tak. Trwało to 20 minut i zapiekanka jest gotowa. Wyjmuję ją teraz z piekarnika. Zostawiam na chwilę, żeby lekko przestygła, ale nadal oczywiście ma być gorąca, po czym od razu podaję. Bardzo proste danie, ale bardzo smaczne i z przekonaniem polecam. Mam nadzieję, że się skusicie. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.